Mogłoby się wydawać, że każdy użytkownik Apple Watcha zna doskonale tutejsze tarcze, ale nic bardziej mylnego. Jest tu kilka takich, które zawierają naprawdę ciekawe funkcje. Zacznijmy od tarczy słonecznej. Kiedy stukniecie w tarczę i zaczniecie obracać koronkę, będziecie mogli podejrzeć położenie słońca i na przykład dokładnie określić, o jakim czasie nastąpi zachód albo tak zwany zmierzch cywilny, kiedy słońce znajduje się tuż poniżej horyzontu, ale jego światło nadal oświetla niebo. Tarcza wykres słoneczny również pozwala w bardzo obrazowy sposób śledzić położenie słońca i natężenie światła. A jeśli nadal Wam mało, to możecie wybrać tarczę Astronomia, która skrywa wiele ciekawych opcji. Dzięki niej możecie podejrzeć swoją lokalizację na kuli ziemskiej i zwizualizować sobie aktualne położenie Słońca względem Ziemi i tym samym zobaczyć linię dnia i nocy. Do wyboru mamy trzy tryby ukazujące Ziemię, Księżyc bądź Układ Słoneczny. Ponownie obracając koronkę możemy cofać lub przewijać czas, by zobaczyć zmiany położenia ciał niebieskich. Idealne dla miłośników astronomii. A Wy jakie funkcje lubicie najbardziej? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione tarcze w Apple Watchu.